Naszych klientów na co dzień wspierają doradcy zlokalizowani w centrach bankowości korporacyjnej oraz oddziałach banku, a także specjaliści i eksperci, m.in. z finansowania handlu i bankowości transakcyjnej. Z tego miejsca bardzo im dziękuję za współpracę z klientami i za to, że dbają o najwyższą jakość obsługi klienta.
Szybka reakcja na potrzeby naszych klientów jest dla nas priorytetem. Dlatego stale pracujemy nad rozwojem naszej oferty i co najważniejsze, automatyzujemy procesy, dzięki czemu klienci z segmentu małe, średnie przedsiębiorstwa i korporacje mogą uzyskać u nas finansowanie nawet do 5 milionów z decyzją kredytową w 20 minut.
Wspieramy naszych klientów w różnych sytuacjach, również tych kryzysowych. Dobrym przykładem może być faktoring samorządowy, dzięki któremu wspieramy rozwój i odbudowę terenów objętych klęską powodziową. W standardowej ofercie Alior Banku mamy również faktoring odwrotny, dzięki któremu finansujemy zobowiązania naszych klientów. Należności możemy finansować w ramach faktoringu z regresem, faktoringu ubezpieczonego czy też faktoringu pełnego.
Ważnym elementem budowania długotrwałych relacji z klientami jest bankowość transakcyjna, która ułatwia zarządzanie płynnością finansową klientów, zabezpiecza ich transakcje oraz ułatwia zautomatyzowanie procesu przepływu środków. Nasze rozwiązania dostosowujemy do indywidualnych potrzeb klientów biznesowych.